Trójskok w nowoczesność. Nie ma tu Podkarpacia. Według planów rządu obecnie sprawującego władzę w Polsce jest wykluczenie komunikacyjne nie tylko Podkarpacia, ale również wschodniej części Polski. Proszę Państwa, mówimy o wykluczeniu komunikacyjnym, dlatego że te plany, ambitne plany poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości legły w gruzie. Nie ma szprychy bezpośredniej z Rzeszowa do Warszawy. Mamy jeździć dookoła. Nie ma połączenia południa województwa, na co bardzo liczyli mieszkańcy i miasta południowej części województwa, jak Sanok, Krosno, Brzozów, Ustrzyki, że stamtąd będzie można szybko dostać się nie tylko do Warszawy, do centralnego portu komunikacyjnego, ale też każdą inną część Polski. Brak jest tej szprychy. Brak jest zapowiedzianej modernizacji linii kolejowej z Przemyśla, gdzie już w tej chwili odbywa się bardzo duży ruch pasażerski. Te wszystkie decyzje są bardzo negatywne dla nas. My tego nie akceptujemy i nie możemy zaakceptować. O to się upominają nasi mieszkańcy. Proszę Państwa, tym żyją mieszkańcy od kilku dni. Wszędzie się spotykamy z opinią, dlaczego? Dlaczego Podkarpacie zostało pominięte? Dlaczego Podkarpacie zostało tutaj pokrzywdzone? Jaki jest tego powód? Apel, o którym mówiła pani poseł, jest jak najbardziej aktualny. Niech posłowie z tego regionu, z regionu Podkarpacia upomną się u swoich mocodawców i u swoich rządzących w tej chwili o to, żeby te plany zostały przywrócone. My tego, proszę Państwa, nie akceptujemy i nie możemy zaakceptować. Też chciałem powiedzieć, że te wszystkie kolizje, które byłyby na tej drodze, które były planowane, rozmawialiśmy z wieloma mieszkańcami, byłyby usunięte. Byłoby bezpośrednie połączenie tego lotniska, w którym jesteśmy, i lotniska w Jasionce, bezpośrednie połączenie z centralnym portem komunikacyjnym. Apelujemy do tego, żeby zmienić te plany, przywrócić Podkarpacie i przywrócić ważność tego regionu również dla tych szybkich kolei. Jeżeli tego nie będzie, będziemy mówili o wykluczeniu komunikacyjnym.